Cześć, dzisiaj wam pokażę moje gry. Tu jest ta gra, co mam nawet stronę, jak w nią gram. To jest Total Immersion Racing. Jakoś tak. Jak dobrze przeczytałem. Proszę, jeśli was ta gra zainstal- y, zainteresowała, możecie ją obejrzeć, jak się w nią gra. Gra jest dostępna tania. Jest. Oczywiście wszystkie gry na P C ta czy komputer. Bez jakichś big Bionicle jakiś, też P C. Od siedmiu lat. Teraz są gry na P C ta, bo właśnie mi się zepsuł Xbox. Teraz kupiłem sobie PlayStation cztery, ale jeszcze filmików na PlayStation cztery nie nagrywam, bo dopiero <laughs> muszę się tam opanować te PlayStation cztery jeszcze nie dokładnego wszystkiego w nim. Wiecie. A Xboxa mam, no nie tak się zepsuł. Po prostu coś tam przy guziku. Normalnie można grać, ale coś tam guzik pęknął na pół. Ale gra normalnie, jak, jak się łączy, trzeba po prostu mocniej przydusić. Tu jest policyjna karetka w Holandii. jeden jeden dwa Redding Ridgens Helikopter. Dobra. Tu jest jakiś tam napis. Dobra, tu jest już Lego mamy. Lego jest Stunt Ral Ral Stunt Real. Widzicie, jak myślę? Też P C. No, tu wszystkie gry są na P C ta. No, to jakiś tam Rackani Oryginal T M. Gra oryginalna. To jest właśnie najnowsze wydanie. I to nasza najstarsza gra FIFA dwa tysiące jeden. Eight Sport. Proszę, faul, tu tak strzela. I tam proszę, yy, interesuje, tu też napisane tam. Yy, jak was to zainteresuje, to mogę wszystkie gry tam w nie zagrać. Mogę wszystkie gry zagrać. Pokażę o tu, jak się instaluje, trzeba ten kod wpisać. Macie, że jakbyście mieli tą grę, jakbyście nie mieli kodu, to jest D X P siedem siedem K Y P trzy D Y C oraz X R W i ostatnie trzy liczby to M F M. Dobra, dziękuję. Jeszcze pokażę te gry do końca tej płyty. Okej. No. Tu już się chyba tych płyt... Nie wiem. Nie wiem, bo to już dawno. Przepraszam, że tam te hałasy, ale tam rodzice tam coś się robią przy pracy. Tam pracują. Ach. Może mam myśl jakąś grę. O, tu tak się uczy jazdy. To jest takie pierwsze. Ktoś chce, to mogę sobie te gry oczywiście wymienić, ale mówię, że jestem na terenie Holandii, nie? Jak co? Ja mieszkam w Hadze, więc ja dalej niż Haga nie dojadę. Tu, tu jest y, y, dwójka, tak? Jest płyta dwa, widzicie? Tutaj same. A tu jest napisane jedynka, znaczy, że jedynka się instaluje. No i tu macie jakieś tam naklejki. Tu już to miałem w zestawie. No, to była nowa gra. Wszystkie ogólnie są nowe. Mm, mm, tak myślę, że niedługo powinniśmy tak gdzieś pojadę z tatą i kupię następne gry. I myślę, że będzie dobrze. Dobra. Tu mam w komputerze. Pozdrawiam, lajkujcie, komentarze piszcie. Nara!